Witam, nazywam się Paweł Tarczyński, a to jest kanał grupy Skrzynia Narzędziowej Organizacji Warsztatów. W dniu dzisiejszym będziemy kontynuowali stary cykl, czyli co mnie wy, a w dniu dzisiejszym powiem Wam o największych wadach systemu Milwaukee Packout. Zaczynamy! Mówiąc o największych wadach systemu Milwaukee Packout, muszę zacząć od elementu, który dla mnie, jako użytkownika, jest najbardziej drażniący. Myślałem, że się do tego przyzwyczaję. Przez wiele e, lat unikałem Packouta z powodu jego systemu zapinania, który oczywiście ma swoich zwolenników i dla niektórych jest najlepszym systemem zapinania. Jednak dla mnie on jest strasznie denerwujący. Jak widzicie, małe organizerki, czekajcie, dam na środek, małe organizerki fajnie się na siebie wklikują, tak? To nam fajnie siada, ale na przykład gdy mamy kosz i na koszu próbujemy dać zwykłą walizkę, już te pozycjonowanie nie jest takie proste, tak? Teraz nam to siadło, ale nieraz jest tak, że musimy szukać tych nóżek i ciężko jest nam wklikać po prostu w zapięcia, co jest troszkę denerwujące, bo widzicie, przy połówkach bardzo fajnie to siada, przy koszu, czy na przykład gdy próbujemy zapiąć do seta szufladę, która jest dość ciężka, już te pozycjonowanie nie jest takie wygodne. Kolejną rzeczą, która mnie jako użytkownika drażni, jest waga tego systemu, tak? Tak samo jak przy Qbricku serii One czy Kistlerbergu serii X-Block. Moim zdaniem te skrzynki są troszkę za ciężkie. Wiadomo, żeby były pancerne, muszą być ciężkie, tak? Tutaj nam jeszcze w packoucie dochodzą aluminiowe wykończenia, jednak gdy pracujemy w budynkach, w blokach, gdzie musimy bardzo dużo się przemieszczać, ten system jest nie dla nas, ponieważ gdy zapakujemy go, naprawdę to jest koszmar. To jest bardziej taki amerykański styl, tak? Mamy fajną zabudowę gdzieś na busie, mamy fajny zestawik skrzyniowy, podjeżdżamy sobie przyczepką, przejeżdżamy pięć metrów po równiutkim asfalcie, pracujemy. W Polsce, po blokach, no ciężko, tak? Systemem, gdzie podstawowy set powiedzmy waży piętnaście kilo i mamy w nim czterdzieści kilo narzędzi, no nie jest to zbyt przyjemne, ale kto co lubi, tak? Kolejny z minusów, jeśli chodzi o Packouta, To jest właśnie, czekajcie, bo wspominałem o szufladzie. Oczywiście nie mam jeszcze wszystkich elementów, bo Packout jest jak Pokemony, tak? Trzeba zbierać je wszystkie. Ale zobaczcie, mam szufladę z systemu, który jest jednym e, z droższych systemów, tak? Jednym z lepszych systemów skrzyniowych. Jednak jedynie mogę ją złapać tutaj z boku, tak? Producent przez to, że mamy taki rodzaj łączenia, nie dał nam żadnej rączki u góry. Nawet coś takiego jak rączka szeroka, tak, która by była dość wysoką rączką, ale zawsze można by było wygodniej tą skrzynkę podnieść. Tu mamy jedynie łączenie boczne. Już Keter na przykład przy Stack and Rollu czy e, przy Conneccie dał nam możliwość przenoszenia tych szuflad. Tutaj niestety musimy się męczyć i nosić za boczne przetłoczenia, co dla mnie też jest no lekkim nieporozumieniem jak na tak drogi system. Pokażę wam od razu, jak mam szufladę w rękach. O co mi chodziło z tym łączeniem przy dużych elementach, tak? Zdejmę sobie slima, rzucę sobie kosza. Zobaczcie, mamy skrzyneczkę i próbujemy na nią rzucić tak duży element, jakim jest szuflada. I te, o, teraz akurat jak na złość skrzynka od razu siadła tak, fajnie się zapięła na slimie. Jednak tak jak wam mówiłem, czasami jest tak, że przez ten ciężar oraz rozmiar, bo jak widzicie, szuflada jest szersza od organizera, ciężko jest nam po prostu trafić tymi stópkami w te motylki e, packouta. Kolejna chyba e, z takich moim zdaniem wad, nie wad, jeśli chodzi o packouta, jest skrzynka już, czekajcie, ala dwusetka. Moim zdaniem jest ona troszkę spierdzielona, ponieważ gdy odepniemy ją, tak, mamy te zapięcia dość mocno wystające. Może nie jest to tak e, bardzo wystające jak w Qbricku czy w Kistenbergu, ale jednak producent mógł tu zastosować po prostu troszkę mniejsze zapięcia i wtedy nie byłoby problemu z tym wystawaniem, ponieważ gdy mamy skrzynki Te narzędziowe położone na innych skrzynkach, to to jeszcze w miarę nam to się kładzie, to zapięcie nie wisi, tak? Ale jeśli położymy skrzynkę na płaskiej powierzchni, gdzie skrzynka leży na ziemi, po prostu to zapięcie nie ma gdzie opaść, bardzo wystaje i tego uży-, używanie tego nie jest tak komfortowe. E, jeśli chodzi o wady, tak jak wam mówiłem, ciężar, moim zdaniem nie do końca sprawdzający się system zapinania, czasami wystające przednie zapięcia i tyle, tak? Packout moim zdaniem na te elementy, które ja mam, więcej wad nie ma. Oczywiście mógłbym się czepiać jakichś tam szczegółów typu, że nie wiem, w szufladzie mam tylko jeden zestaw przegródek, że mam tylko jedną ta-, tackę. Mógłbym, ale po co? Zawsze przegrody mogę sobie dokupić, tackę sobie mogę dokupić. Nie są to błędy konstrukcyjne, które powodują złe użytkowanie. Co najwyżej mogę być mniej zadowolony, że nie mam jakichś tam kompletu akcesoriów, ale jest to rzecz, którą mogę sobie sam rozwiązać, tak? Ponieważ tutaj producent, e, może popełnił błąd, że tak powiem, handlowy, ale nie popełnił błędu projektowego. Więc myślę, że nie będę przeciągać. Moim zdaniem, tak jak wam powiedziałem, system ma trzy wady. Dla mnie kiepski system zapinania, chociaż wiem, że wielu maniaków Packouta mnie za to zje, ponieważ dla nich to jest największa zaleta. Dla mnie największy minus. Waga, myślę, że fajnie by było, jakby producent troszkę nawet z tej wagi zszedł, postarał się odchudzić wagowo te skrzynki, albo zrobił jakąś wersję typu, e, super light, chociaż dla kilku skrzynek, bo nie zawsze potrzebujemy takiego ciężaru. No i właśnie te odstające zapięcia, czy to przy skrzyni narzędziowej, czy przy skrzyniach, e, typu organizery połówkowe, tak. Nieraz jest tak, że jeśli leży niżej, to po prostu te zapięcie troszkę odstaje. Jest to minimalne w porównaniu do innych systemów, ale jakieś wady musiałem wam pokazać. Myślę, że na razie tyle. Jeśli podobał się filmik, dajcie suba. Jeśli się nie podobał, dajcie łapkę w dół. Napiszcie w komentarzu, co według was w tym systemie nie-, jest nie tak. I tyle. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.